Hej, hej! Z tej strony oczywiście Iza. W dzisiejszym odcinku, tak jak zawsze, będziemy badać przyrodę. I w dzisiejszym odcinku mam trochę, bo jest zwierzątko. No bo a my oczywiście nie chcemy żadnych takich o i jeszcze obok tego zwierzątka za ryba. To jest za zwierzątko. O, ktoś chce dostać to że to jest za zwierzę, to jest za ryba. To lubi scen tak trwią, to proszę oglądać, sobie przewinąć. Tu jest rybka. A tu jest takie coś. Ja wiem, co to jest. Wy chyba nie wiecie. Ona syczy oczywiście. Jak chyba każdy. Ona bardzo syczy i bardzo się boi. No już podpowiedziałam. Bardzo dużo, chyba każdy to będzie wiedział. Ale dobra, idziemy. Idziemy teraz do łabędzi, no bo są teraz na moim stawie, no mam swój staw, tak. No na moim stawie złapałam swojego suma, którym przebiłam wszystkich, <laughs> także jestem najlepsza, którzy tu łapią. No bo to był sum królewski, to był jedyny. Ale go później wypuściliśmy do innego stawu, no bo był jeszcze malutki, nie nadawał się do jedzenia. <laughs> Sorry, że tak mówię, że do jedzenia. Sorki, ale muszę. O to chodzi. To przyroda. Motylek. Motylek się... Tu jestem ja. A tam jeszcze są łabędzi. Do łabędzi. Tu jest staw, to są rybki. Szybko się uwinąć, no bo o, tam jakieś kaczki, nie zobaczycie. Tam są. Idziemy dalej. To są kwiatki, no to są osiejki.
Ogólnie tutaj dużo bardzo bobrów wycina wszystkich drzew, ale teraz jakoś się uspokoiły. Także nie będzie tak źle. Ale nie będzie cienia, więc nie będę miała ochłody. Jak ktoś powie, co za kwiatki te żółte. Już w sumie jak wszystko powie, co powiedziałam, daję serduszko. Ja będę sprawdzała komentarze przez najbliższą godzinkę. Jak to i pół, no bo od tego, co będę miała lekcję. Jakieś ble, ble, ble. Dobra, lecimy. Nie wiecie nawet, co mój brat zrobił ostatnio. Patrzcie. Jest wędka, ale nie ma spławika. Ta wędka ma spławik. Ma. A tak naprawdę to jest spławik, tylko <laughs> trzeba ciągnąć. I on jest. Nie wiem, czy będzie się spróbować. Jestem ten spławik, jest ryba. Nie złapał rybę. Znaczy w sumie. Test, ja nie mogę. Bo mi zablokowało przejście. A nie. Jednak nie. Patrzcie. Tam jest ten. Nie wiem, co wam jeszcze pokazać. Tak chodzę, chodzę i nie wiem. O, tu coś już podgryzało. O to. Już tu coś podgryzało. I ogólnie może będzie w opisie. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, to mogę też pójść do lasu moją asystentką. I po prostu wtedy będzie więcej przygód. A tu tylko tak badamy przyrodę, a tam po prostu możemy nawet znaleźć poroże, jakieś inne dziwne rzeczy, a tu jest osa, więc ja uciekam. Ja nie chcę jednak mieć osy, więc uciekamy. Nie szybko.
Może będzie na Instagramie moje zdjęcie. Może wszystko się okaże. No na YouTubie to nie wiem, czy będę pokazywała twarz. Może jak będzie 1000. Jezus Maria. Patrzcie. <laughs> Nie może podlecieć. Gdzie pójdziemy tam? <laughs> Patrzcie, jak zdenerwowany. <laughs> Taki napuszony. Chciałam zobaczyć jednego łabędzia. Ale nie wiem, gdzie są. Nie wiem, gdzie jest pozostałych. No było wszystkich 8, a teraz tylko widzę jednego. Chyba będziemy musieli pójść do ich gniazda. Będę musiała tam skoczyć, ale ja tak, tak bardzo nie chcę. Błagam, nie! A nie, no w sumie nie mogę no, bo nawet się zatopię. <laughs> Sorry. Patrzcie, jaka kula. To jest w ogóle taki... To był kiedyś taki mały młynek, ale on się chyba już zapiął przez bobry. Prawie spadłam. Chyba tak. Ale nie wiem. O, tu jest w ogóle jakiś klon rośnie. Ale zimno. Będę chyba już uciekała. Pomału będę uciekała. Oczywiście zostawcie wam, jeżeli wam się film nie podobał, zostawcie łapeczkę w górę, jak chcecie zostawić powiadomienia, to subskrypcję i dzwoneczek. I my się chyba już żegnamy. Ale jak mówię, jak będzie 1000 łapek, znaczy subskrypcji, to wtedy chyba dopiero mi pokażę twarz. No bo ja tam, to jest taka prywatność, ja nie chcę, żebyście mnie rozpoznawali później, żebym dawała wam autograf, no to trochę głupie jest. No bo, a YouTube, a prywatność to jest znacznie się nudzi, czy różni, sorry. I po prostu nie ma co. Nie wiem, czy wam pokażę, może pokażę, może nie. Reagowanie. Muszę cię pozdrawiać, no bo po prostu nie mogę. Chyba nawet nic nie ma. O, tam.
Orzeł, nie wiem, widać. Mam było widać. Będziemy to tak, teraz jak się gang słupka, to wtedy będzie pozdrowiony na filmie, tak jak Agonik, no bo ona, no przyjaciel, tak, ona chyba na każdym filmie, ale nie. Jak będzie gang suba, to na codziennym filmie, no co drugim dniowym filmie to wtedy będzie. Ale no to tak. Na razie tylko Aguaniko pozdrawiam, Agua Gaming znaczy się. <laughs> Sorry. Agua Gaming i Bella. Muszę oczywiście pozdrowić. Nie będę jej mówiła imienia prywatne, bo ona ma tak na imię na YouTube. Będę, no bo trochę prywatności. To co, ja się już żegnam, no bo ja już idę na pole. Takie duże pole jest, także ja się już żegnam. Tam Fredka, która jest godzina. Nie wiem, zaraz się sprawdzi. Tam Fredka. To co? Jeżeli filmik Wam się podoba, no to zostawcie łapeczkę w górę. A chcecie dostawać powiadomienie z każdego mojego filmu co drugi dzień, no to sub i dzwoneczek. Taki czerwony przycisk z nazwą subskrybuj, obok jest taki dzwoneczek i zmień go po prostu na żółty chyba dzwoneczek. Nie wiem na jaki był żółty, więc nie wiem. A niech subik będzie na szaro. A łapeczka w górę chyba tam była na niebiesko, nie wiem, ja się nie znam. Nie widzę, także już jak się żegnamy. Pa, pa! Pozdro dla Was.